Dobra, to nie bardzo trzeba, ja biorę na głośny.
Dawaj, kurwa. To dzwoni do mnie. Ty, cwelu, kurwa! Dawaj, kurwa. Ty, przecież ja twoją starą za grobu ruchałem, ty, kurwa, pajacu jebany, kurwa. Plują, kurwa, na mnie jak grób, kurwo. Szczekaj, szczekaj, patrz, szczekaj, szczekaj.
Weź z felem w ogóle nie dyskutuj, kurwa.
Nie, niech szczeka, niech szczeka, niech szczeka. O, patrz, jak szczeka, widzisz?
Słyszę.
Szczekaj, kurwa, szczekaj, szczekaj. Szczekaj. Szczekaj, kundlu jebany, kurwa. Żebym ci zajebał, kurwa, normalnie jak Niemca. Dobra, czekaj, ale czekaj.
Dobra, ty daj mi ten telefon, bo nie będzie na mój telefon dzwonią, kurwa.
Nie, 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 nie. Niech czeka, niech czeka.
Jakaś pedalstwo, kurwa. Dobra, to idę się wyszczać, kurwa.
Niech szczeka, kurwa.
Odpowiadaj. Nie chcesz czekać, ja idę się wyszczać, kurwa.
Szczekaj. Szczekaj.
Ale słuchaj, wystarczy nam tylko tyle, żebyś ty nam polizał jajca. Ale nie, ja pedał nie jestem gej, nie.
Nie, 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 nie on, bo nie jestem, kurwa, gejem.
Dobra, idę. Idę się wyszczać, kurwa.
Jak twoja, kurwa, kobieta będzie mi... Ty, ja bym twojej kobiecie zajebał, nie? To by 3 dni bez, kurwa, muzyki tańczyła, kurwa. Sfelu bity, kurwa. To ci to, kurwa, ci to mówię, kurwa. Lubię jebany. I wszystko, widzisz? Tylko przez internet, kurwa, nawet, kurwa, jebany, kurwa, złotówki nie wyżebrałeś, ty, kurwa. I tfu ci, kurwa, na mordę, kurwa. Jebać, kurwa.
Ty powiedz mu, że nawet nie wie, jak złotówka wygląda.
Będę, kurwa, skakał po twojej matce po grobie, kurwa. Będę tańczył breakdance'a, kurwa. <laughs>
Co za chuj jebany, ty, nie?
Dobra, nie gadam.
No ale chuj, pogadałem.
Nie, ze mną rozmawiać, co, kurwa, boisz się, kurwa? Swelu niebity, kurwa? No to jest, wiesz co zrobię? A wie, ty, ej, kurwa, gamoniu, łachudro jebana. A wiesz co zrobię? Co nie? Ty, ej, frajer, krótko. Nie, dawaj, kurwa, frajera, dawaj frajera, kurwa.
Dobra, zaczynam. Poczekaj, czekaj, krótko zwróci na temat, ci powiem, czekaj. No to kurwa łajzo.
Kurwa, dawaj frajera. Bo kurwa upierdolę na łap.
No dobra, dobra. Jebaj go, kurwa.
Ej, frajerze.
O kurwa.
Nie, nic się nie stało. I się kurwa wyłączył jebany chuj.
No, rozłączył się.
Ale co za pedał jebany, ty. I on non stop tak robi.
Kurwa, co ty zrobiłeś?
Nic na przedłużacz nacisnąłem.
Kurwa, ci łapę rozjebie zaraz.
Na przedłużacz nacisnąłem. Znaczy nacisnąłem, zahaczyłem, nie?
I do Henia powiedz, że będzie tak nie pukał.
Trochę mi tak puka?
A kto, kurwa?
<laughs> Ale nie mam tego, nie mam tego, jak to się nazywa? Czarnika.
No tam wyjechał tam dwa razy z buta i chuj.
Nie, no co, ja taki nie jestem. Ja ktoś tam wejdzie na drugą, no to... Ale co to za kurwa cfel jebany, nie?
No ciągle pisze, nie?
Dlatego ja kurwa wiesz, ich nie odbieram, kurwa.
Znaczy dzwoni.
To nie wiem, kto dzwoni.
No nie weź i mi tak powiedz, nie pukał, że pukał.
Ten numer prywatny?
No. No.
No.
No nie ma. To ty ten.
No to cię będziemy w dupę ruchać.
A to ty ten numer? Ale to ty ten numer? Jak kurwa zgniła.
Jakaś ty podniecająca jesteś. Ja pierdolę. Nie, bo ja też tak parę telefonów odebrałem, wiesz? No kurwa, to jest jakieś kurwa, widzę, że kurwa
Ty wiesz,
podpis kurwa tam jest. Jebanie kurwa, sopenie kurwa.
a gdzieś tu się podłącza muzyka?
Nie wiem, teraz to patrzę, gdzie ja mam lówkę, kurwa. O, dobra, dobra, Krzysiu, teraz palę i spierdalam, nie?
Już?
No nie, no bo chcesz, żebym poszedł, chcesz iść spać, nie? Czy pijemy jeszcze? No ja mogę pić jeszcze. Żaden problem. Tylko chcę zapalić.
No się.